Czuję się dziś fatalnie. Zupełnie brak mi chęci do życia. Ale ja dzisiaj wyglądam... Co to ma być? To mają być mięśnie. Wiem! Pójdę na siłownię. Czy mogę pójść tak na siłownię? Ne. Dodajmy trochę bronzera. No przecież nie mogę być taka blada. Jeszcze pomyślą, że na wakacjach nie byłam. Jakieś smutne mam to spojrzenie. Delikatny makijaż oczu nie zaszkodzi. Jeszcze tylko ogarnąć włosy. Zróbmy koczek. Czemu inne dziewczyny wyglądają w koczku tak ładnie, a ja wyglądam jak chochoł z pączkiem na głowie? Co ja robię? Przecież dostanę wysypu krust od makijażu na tej siłowni. Zmywam go. Podjęłam dobrą decyzję. Chyba. Muszę zacząć o siebie dbać. Od razu lepiej. Moja skóra mi za to podziękuje. Mam taką nadzieję. Gotowa. Założę jakiś fajny strój do ćwiczeń. Co my tu mamy? Aha. Wszystkie ładne rzeczy mam w praniu. Z czystych rzeczy mam tę bluzę. Proszę, żebym miała jakieś uprane leginsy. Proszę. Aha, mam tylko to. Fantastycznie. Oto mój outfit na siłownię. Okej, nie spalajmy się już na samym początku. Co by tu spakować? Ręcznik, woda, luna, przekąska, chusteczki, słodziak. Gotowa. A co jak będzie dużo ludzi? A jak wszyscy będą super modnie ubrani, tylko ja przyjdę w tym? A jak będą mnie obgadywać? Pewnie każdy będzie super umięśniony, tylko ja przyjdę z zerową kondycją. Nie myśl o tym! Idź! Jak pójdziesz, to się przekonasz. Od czego by tu zacząć? Uuu, ciężkie. Hmm, do czego to może służyć? Okej, zacznijmy od bieżni. Każdy umie biegać? Co w tym trudnego? Ile tu przycisków? Jakie to nudne! Muszę mieć jakąś motywację. Tak lepiej. W podstawówce byłam mistrzynią skakanki. Ciekawe, jak jest teraz. Pierwsza próba. To nie jest mój sport. I believe I can fly! Na tych płytach z nagraniami ćwiczeń to wszystko wygląda jakoś lepiej. Ale lekkie te hantle. Nie będę miała żadnych efektów. A mówią, że ćwiczenia są męczące. Dam radę. Przesadziłam. To jak się robiło te przysiady? Tak, dałam radę. Jednak cieszę się, że poszłam. Teraz trzeba zadbać o cerę po siłowni. Ale to przyjemne. Kochani, aspekt komediowy filmu zakończony, ale chciałabym Wam jeszcze przekazać kilka bardzo ważnych informacji. Po pierwsze, nie wstydźcie się chodzić na siłownię. Ile mam koleżanek, które mówią, o, chciałabym pójść na siłownię, ale tak się wstydzę. Co o mnie powiedzą? Jak będę na niej wyglądać? Nie przejmujcie się tym! Chodźcie na siłownię, spełniajcie swoje pasje i nie myślcie non stop o swoim wyglądzie. Nikt na siłowni albo na basenie nie ma idealnego ciała, nikt nie będzie się Wam przyglądał, więc nie pozwólcie, żeby obsesyjne myślenie o swoim wyglądzie spowodowało, że nie będziecie realizowały swoich celów.
Poza tym nie ćwiczcie na siłowni w makijażu. Pamiętajcie, żeby zawsze przed siłownią makijaż zmyć. Żele do usuwania makijażu i akcesoria do czyszczenia skóry zajmują naprawdę mało miejsca, a mogą Was uratować przed wysypem niedoskonałości następnego dnia. Pamiętajcie, że jak ćwiczycie, to ćwiczy Wasze całe ciało, twarz się poci i nie możemy blokować tego procesu makijażem, który będzie nam tą skórę zakrywał. Nie oglądajcie się na ciała innych osób, nie patrzcie, jaką mają cerę albo jak są ubrane i jak ćwiczą i jaką mają kondycję, tylko realizujcie własne cele i myślcie o sobie i róbcie to przede wszystkim dla siebie. Ale oczywiście o cerę po ćwiczeniach należy zadbać. Bardzo ważne jest to, żeby na siłownię przynosić swój ręcznik i nie dotykać twarzą sprzętów, na których ktoś wcześniej się pocił. Pokażę Wam także, jak ja myję swoją cerę po ćwiczeniach. Po pierwsze używam mojego ulubionego żelu od lat, czyli Hada Labo Tokyo. Nakładam go tylko odrobinkę, bo jest bardzo mocno skoncentrowany. I biorę moją szczoteczkę Luna Mini trzy. Zaczynam od mycia policzków. Luna sama mi pokaże, kiedy powinnam zmienić stronę. Bardzo lubię jej używać, bo czuję wyraźnie, że moja skóra po jej użyciu jest dużo lepiej oczyszczona. Mam też wrażenie, że nie potrzebuję już używać tak dużej ilości peelingów, dlatego że ona sama w sobie robi na mojej twarzy peeling. Najbardziej w mojej pielęgnacji skupiam się na brodzie, dlatego że u mnie na brodzie jest najwięcej niedoskonałości, więc tutaj robię to szczególnie starannie. Odkąd jej używam, to widzę, że tych czerwonych kropeczek robi się delikatnie mniej. Akurat rozmiar szczoteczki Luna Mini trzy jest dla mnie idealny, nie jest za mała, mycie nie zajmuje zbyt dużo czasu, ale też nie jest wielka, dzięki czemu łatwo dotrzeć mi do każdego zakamarka, na przykład przy nosie. Bardzo także lubię opcję masażu w mojej Lunie, szczególnie lubię ją używać na żuchwie, dlatego że ja z nerwów mocno zaciskam szczęki, a tak to jak użyję tego masażera na twarzy, to czuję, że jest trochę bardziej rozluźniona. Tak więc ja Wam szczoteczkę Luna Mini trzy bardzo polecam. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa, pa.